Cześć! Witam Was ósmego dnia mojego wyzwania. Jak dotąd nie wydałem jeszcze złotówki, zapasy były spore. Zobaczymy, muszę przemyśleć, teraz mam długi spacer do Jastarni. Idziemy z Kuźnicy, czy też z Kuźnic, nie wiem jak się to tam dokładnie odmienia. To co, zrobimy sobie mały spacerek z dziewczynami, bo pogoda jest piękna. Robotę można zrobić, wiecie, wieczorem po zachodzie słońca, a teraz skorzystamy. Kończy mi się powoli paliwo do ogrzewania, zostało jakieś osiem, osiem litrów czy dziewięć może. Aż tak dokładnie nie mam to wyliczone, około dziewięciu pewnie. E, więc to przy najbliższej okazji będę tankował, bo jak później zostanę gdzieś na tydzień, to na pewno tych ośmiu litrów nie wystarczy, bo już noce zimne. Dziś było plus dwa. W samochodzie temperatura spadła mi do dwunastu, bo wieczorem wyłączyłem, bo było za gorąco, a grzeje na minimum, przypominam. A dziś, to gdyby nie wiatr, to pewnie zdjąłbym polar, czapkę i łapał witaminkę D, ale trochę boję się przeziębienia. Swoją drogą zastanawiam się, kto tutaj codziennie, zobaczcie, jeździ kładem, bo co dzień mamy świeże ślady. Czy to jakaś straż, czy po prostu ktoś sobie na nielegalu popitala. I to musi być ktoś, kto jeździ rano, bo jak wychodzę na plażę o dziesiątej, to już ślady są, a wieczorem często chodzimy po zachodzie, to śladów nie ma. Więc ktoś sobie ranne, poranne rundki robi przed pracą, przed szkołą, albo w pracy właśnie. Lenka, jak widzicie, gdzieś tutaj strasznie się pilnuje po tym, jak się ostatnio zgubiła, więc jest plus, pamięta pies. Safi jak to Safi, tak w promieniu stu metrów, nawet pięćdziesięciu też dalej raczej nie ucieka, więc jest spoko. Jak zawołam, to trzy, cztery, pięć sekund jest z powrotem, więc fajnie. No więc co? Działamy, słuchajcie. Spacer, spacer. Mamy godzinę dwunastą. Śniadania nie było, bo chcę zdążyć przed trzynastą do paczkomatu, a jeszcze kawałeczek. Na pewno nie zdążę do trzynastej, natomiast liczę na to, że, że tak powiem, pracownik InPostu punkt o trzynastej tych paczek tam nie będzie zabierał, a wiadomo, święta ludzie się stresują. Chcą, żeby prezenty jak najwcześniej były, więc ja też się staram. Na pewno jutro mamy zaplanowane z Tomaszem ognisko. Przyjedzie, odwiedzi mnie.
Ma przywieźć jakieś krzesełka, pogoda ma być fajna, więc posiedzimy sobie tutaj, posłuchamy szumu fal, powdychamy jodu. Dziewczynom wezmę jakiś śpiworek, tylko żeby na plaży nie zmarzły, położą się. Chociaż jak znam życie, to będą latały i korzystały z wolności. Do później. Właśnie mijam jakiś schron bojowy. Wcześniej szedłem z Garminem, to mówił, że schron ów nazywa się Saragossa, czy jakoś tak z hiszpańska. Natomiast Google mówi, że to Sęp. Pytanie, gdzie leży prawda? Jak ktoś was wie, to wiecie. W komentarzach. No nic, ciśniemy dalej. Minąłem właśnie trzydzieste dziewiąte wejście na plażę, a chyba schodzimy czterdziestym, tak mi się wydaje. Pogoda nadal dopisuje, więc ciśniemy. Dobra, słuchajcie, zawsze się zastanawiałem, jak zrobię zakupy, będąc z dziewczynami na spacerze, ale udało się. Przypiąłem je do takich płotków metalowych, które widzicie za mną. I lęcę, tą podstawową obrożę, przymocowałem do szelek, bo ona skubana nauczyła się te szelki ściągać z siebie normalnie i jak przyszedłem, to oczywiście e, smycz trzymała ją tylko za obróżkę, a to już było, szelki były już zdjęte. Jest skubana taka mądra, że szok. Zakupion, zakupy zrobione siedemdziesiąt chyba jeden złotych, potem pokażę wam paragon i co kupiłem. Pieski siedziały grzecznie o dziwo, nie było mnie jakieś dziewięć dziesięć minut, bo kupiłem troszeczkę słoików, a że staram się zdrowo odżywiać, to też poczytałem trochę składy, wybrałem co najzdrowsze, jak najmniej chemii. Nie mam czasu, wiecie, gotować sosów samemu, więc pobawimy się trochę w słoiki, zobaczymy, co mi smakuje. Muszę się upewnić, czy na pewno sos słodko-kwaśny, którego kiedyś nienawidziłem, nadal mi nie smakuje. Wziąłem jeden, sprawdzimy to. Odpinam dziewczyny. Cały plecak wypchany, jak widzicie, tutaj część rzeczy nawet jest yy, no poza plecakiem. Musiałem wyjąć kurtkę przeciwdeszczową, bo się nie zmieściła. I ciśniemy, będę miał spore obciążenie i coś czuję, że już tak na granicy zachodu słońca dotrzemy do auta. Lecimy, szkoda czasu. Safi, chodźcie. Chodź, Leniuszku, idziemy.
Czy już trzy i pół godziny jesteśmy poza samochodem. Myślę, że z półtorej godzinki droga powrotna, czyli pięć godzin spacerowania dla psów. Och i ach, według mnie. Myślę, że będą zadowolone. A co ciekawe, jutro wiem, że też nas czeka wycieczka tutaj. Ale mam nadzieję, że jutro zjemy jakieś śniadanie, bo w tej chwili jest piętnasta godzina niemal. A ja tylko o kawce i szklance wody z sokiem. A już powolutku, powolutku słoneczko zbliża się do horyzontu. No i w związku z tym, tak jak myślałem, pewnie zastanie nas ciemność. Plecak ciąży. Czy no nie jest jakiś tam przesadnie ciężki. Natomiast coś tam, coś tam jest, jak widzicie. Niezły wielbłąd ze mnie. Uderzamy na plażę. Obieramy kierunek na zachód i ciśniemy. Dużo już nie ponagrywam, kurczę, bateria mi pada, no. No i co? Prosta długości około sześciu siedmiu kilometrów przed nami. Strzała. Pewnie jesteście też ciekawi, dlaczego ja nie jeżdżę z tymi, z tym wszystkim samochodem, tylko zapieprzam z buta. Raz, że taka przejażdżka to jest dwa litry paliwa minimum, jak nie trzy. Więc wiecie, tam okolice dwudziestu złotych, czyli jedna trzecia moich zakupów. A, jedna czwarta. Pal go licho, ale robię też test, mm, ile dni postoję w takich warunkach jesiennych, późno jesiennych, bez, yy, że tak powiem, potrzeby odpalania silnika. Na ile wystarczą mi akumulatory, ile prądu wpadnie ze słońca, no i tak dalej. Głównie, głównie to o to chodzi.
Natomiast koszty oczywiście też grają rolę. W końcu mamy wyzwanie, prawda? Ale powiem wam, że się zapadam teraz w piasku dużo mocniej. A różnica nie wiem ile tam jest, pięć, sześć, może siedem kilogramów. Więcej raczej nie. Także droga powrotna będzie chyba nieco dłuższa, jeśli chodzi o czas. No bo idziemy raz, że pod wiatr, dwa, że mocniej się zapadam, a trzy, że pewnie będziemy wracali po ciemku. Oby nie. Jestem z powrotem po chwili przemyśleń. To jednak jutro śniadanka nie będzie, bo przyjeżdża Tomasz. No jak Tomasz przyjeżdża, to musi być obiad, bo on, wiecie, po pracy od razu wali do mnie. Więc obiad musi być. Potem ognisko, więc wiecie, kiełbacha. Chociaż ostatnio sobie obiecywałem, że kiełbasy nie będzie, będzie tylko kurczak z grilla czy z ogniska. A tak jakoś, kurde, kupiłem ee, kiełbę jakiś czas temu, no i trzeba ją zjeść, psom nie będę oddawał. Kupiłem, bo mam bigos w słoiku, a że uwielbiam bigos z kiełbasą, to żeby zjeść ten bigos, to musiałem kupić kiełbasę, no że jej jest dosyć dużo, no to jedna czy dwie wleci do bigosu, dwie zostawię sobie na jajecznicę, oczywiście na dwa razy, no i pewnie dwie pójdą jutro na ognicho. Także żegnam się z wami na razie. Pokażę wam jeszcze, co kupiłem później w samochodzie. Jakąś kolacyjkę wciągniemy i będziemy kończyć chyba ten odcinek, bo długi, nudny. A w następnym ognisko wspólne z Tomaszem gotowanie. E, dostał jako zadanie domowe wymyśleć jakąś potrawę, zrobić zakupy. Jedyne, co sam zaproponował, to wino. <laughs> Także będziemy musieli coś do tego wina ugotować.